Dawno, dawno temu, przed kilkoma godzinami wysoki chłopak o niskim wzroście szedł z sześcioletnią staruszką po łące pokrytej asfaltem. Był czwartek i jak na początek tygodnia przystało, chłopak szedł leżąc na ziemi w pozycji kucznej podczas czołgania do sklepu hydraulicznego po Lecz mieli tylko zielone pomarańcze. Poszedł z nimi do wujka, z którym pojechali na rowerze na basen pobiegać w górach na rękach z odważnikami. Po powrocie wchodzi wujek do windy, a tam schody. Naciska przycisk i wchodzi na górę. Czeka tam ubrany golas na boso w butach z gaśnicą i mówi czy nie pójdą do kina na zakupy. Jest wieczór, około ósmej rano po południu, więc zaczęli pić kanapki, zagryzając je wodą niegazowaną z gazem. Po niestety posiłku byli bardzo najedzeni, więc poszli jeść dalej, gdyż byli głodni. Po drodze spotkali małą dziewczynkę o dużym wzroście z kwadratowymi trójkątami w kształcie koła na plecach, więc nie zapytali jej, co się stało, a ona nie odpowiedziała im, że dziadek ma zielone sandały. Wpadli w szok po zobaczeniu tej wiadomości i zaczęli krzyczeć z całych sił po cichu, żeby nie przeszkadzać ludziom, bo byli w bibliotece na stadionie, gdzie odbywał się mecz bicia się kablami od telewizora w którym uczestniczył wielki tłum ludzi liczący jedną osobę, która siedziała na drewnianym kamieniu opalając się w cieniu. W tym samym momencie, trzy dni później, nastał upalny mróz. Chłopak poszedł nad jezioro, gdzie stały trzy łódki. Jedna cała, drugiej pół, a trzeciej wcale nie było. Wpełzł na rzęsach do trzeciej łódki i poleciał na bezludną wyspę, gdzie była wioska węgierskich indiańców z północno-południowej Afryki. Wszedł na palmę, poślizgnął się i zleciał z jabłoni na wierzbę. Przychodzi właściciel tej sosny i mówi Złaś z tej topoli, bo to mój dąb! Chłopak zszedł, pozbierał kokosy i poszedł na targ sprzedawać marchewki. Wtedy głuchy usłyszał, jak niemy mówi, że ślepy widział, jak szczerbaty odgryza włosy łysemu, który biegnie razem ze sparaliżowanym, więc pobiegł za nimi. Zakręcił prosto i się zgubił, ale wiedząc, gdzie jest, wrócił do domu i wysikał kupę, po czym wyskoczył przez okno spać. Niechcący kopnął się w środkowe kolano trzecią pachą i spadł na dach tego budynku, z którego wyskoczył godzinę temu. Nie wiedząc, co robić, zdecydowanie poszedł tymże chodnikiem. Koniec bajachne. Nie mam pojęcia, czemu to znam na pamięć i nie mam pojęcia, skąd się wziął w ogóle ten tekst. Nie, nie znam historii tego tekstu, ale bardzo mi się podoba i dlatego go pewnie pamiętam. Nie wiem nawet skąd nie, ma, nie mam nie mam pojęcia, ale ale śmieszne. <śled>